Witam serdecznie wszystkich fanów bloga Codogara. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać przepis na pączki bez wyrastania. A dokładnie mówiąc, będzie tylko jednokrotne wyrastanie, 10 minut. Zaczynamy od zmiksowania 8 żółtek z połową szklanki oleju. Mam tutaj już składniki. Miksujemy na emulsję. Kolejnym etapem jest podgrzanie pół litra mleka z masłem, dokładnie połową kostki oraz z niewielką ilością cukru. Jest tutaj około pół szklanki cukru. Całość delikatnie podgrzewamy na małym ogniu, aby się masło rozpuściło. Następnie lekko przestudzamy. Niegorący płyn dodamy do naszych żółtek. Do żółtek możemy już dodać letnie mleko z masłem. Nie powinno mieć powyżej 60 stopni, gdyż żółtka zetną się, oraz nie powinno być zbyt zimne, gdyż nasze drożdże nie urosną. Wlewamy nasze mleko. Następnie lekko solimy i kruszymy 10 deko drożdży. Jest to dosyć sporo, ale jest to przepis aż na kilogram mąki, więc ta ilość nie powinna nikogo dziwić. Całość lekko mieszamy i odstawiamy do wyrośnięcia 10 minut. Do ciepłej miski przesiałem kilogram mąki. Następnie wlewam nasz rozczyn drożdżowy. Daję jeszcze szczyptę soli i dodatek niezbędny może być rum, może być koniak, w moim przypadku jest to koniak lub kieliszek wódki. I całość wyrabiamy na jednolitą masę, jak na ciasto drożdżowe. Ciasto lekko wyrobione przekładam na blat. Jak widać, jest ono jeszcze, ma dosyć płynną konsystencję, więc dodaję jeszcze troszkę mąki i wyrabiam na jednolitą kulę. W przypadku ciasta drożdżowego bardzo ważna jest długość wyrabiania tegoż ciasta. Najlepiej jak najdłużej rozciągać włókna glutenu, przez to ciasto będzie o wiele, o wiele lepsze, bardziej, bardziej pulchniejsze. A więc rozciągamy.
Dla cierpliwych ciasto może wyrastać jeszcze około 30 minut. Dla wszystkich innych, tak jak ja, którzy nie mają czasu, proponuję rozwałkować wyrobione uprzednio ciasto na placek około 1-2 cm, z którego następnie będziemy wykrawać krążki szklanką i z nich formować pączki. A zatem wykrawamy pączki. Szklankę maczamy pierw w mące i takie oto piękne pączki. Za chwilę będziemy je nadziewać marmoladą różaną lub śliwkami, jak kto woli. Powykrawane pączki bierzemy, delikatnie rozpłaszczamy. Ważne, tą częścią bez mąki do góry. Będzie nam się przez to lepiej kleić. I około jedna łyżeczka, zależy jaki duży pączek, pół łyżeczki. Mam tutaj powidła, mogą być powidła śliwkowe, ja mam akurat marmoladę różaną. I sklejamy ładnie pączek, żeby nam się nie rozkleił. Nie jest to łatwa czynność, ale warto poświęcić trochę czasu na wprawę.
Malatif est trop bien démodé, aussi mal coiffé que rasé, j'entretiens ma gueule négligée. J'esquive conseils et préjugés, défilé des gueules des télés, de fashion victime décalquée.
Następnie formujemy i układamy na mące. I tak zresztą. Z tych proporcji wyszło mi około 35 pączków. Na rozgrzany olej kładziemy najbardziej wyrośnięte pączki.
Délirante planète, j'attends qu'on vienne me réveiller, je veux retourner d'où je viens. C'est bon, j'ai vu ce qu'est devenu la terre dégénérée, je retrouver tous les miens.
Smażymy kilka minut, aż będą złotawo-brązowe, byle nie surowe w środku. A tak wygląda cała brygada pączków gotowych do pieczenia.
Vernissage et cocktail toute la nuit, la mode et le design en folie, je suis comme un ovni dans Paris.
Czekają na swoją kolej, delikatnie wyrastają. Gotowe pączki wyciągamy, lekko studzimy, następnie posypujemy cukrem pudrem i jemy. Życzę wszystkim smacznego.
Délirante planète, j'attends qu'on vienne me réveiller, je veux retourner d'où je viens. C'est bon, j'ai vu ce qu'est devenu la terre dégénérée, je veux retrouver tous les miens. Pas de religion, pas d'addiction, pas drogué de la course au pognon, pas perdre mon temps pour des ronds. Encerclé de vicieux moutons, ligoté dans la fosse au lion, j'ai peur de devenir aussi con. Délirante planète, j'attends qu'on vienne me réveiller, je veux retourner d'où je viens. C'est bon, j'ai vu ce qu'est devenu la terre dégénérée, je veux retrouver tous les miens. Délirante planète, j'attends qu'on vienne me réveiller, je veux retourner d'où je viens. C'est bon, j'ai vu ce qu'est devenu la terre dégénérée, je veux retrouver tous les miens.